Cześć, witam bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu, a dzisiaj będzie trochę o tym, czy mamy się Boga bać. Zapraszam. Nie wiem jak wy, ale ja wiele razy słyszałam takie stwierdzenie: bój się Boga. W różnych wydarzeniach, przy różnych okazjach, różni ludzie to powtarzali. I pamiętam, kiedy byłam dzieckiem, jak ze zdziwieniem czytałam o tym, że jest coś takiego jak bojaźń Boża czy bojaźń Pańska i nie mogłam zrozumieć, o co chodzi. Czy to oznacza, że ja mam się tego Boga bać, ale równocześnie wszyscy mówią, jaki to On jest miłujący, miłosierny, że posłał swojego Syna, który oddał za mnie życie, który chce mnie zbawić. To dlaczego mam się go bać? I pamiętam, kiedy przygotowywałam się do bierzmowania i poznawałam też 7 darów Ducha Świętego i wśród nich jest bojaźń Pańska, że cały czas gdzieś mnie nurtowało, co to znaczy, że to jest dar, co to znaczy, że ja mam to otrzymać, mam to w sobie pielęgnować, że to jest coś ważnego, potrzebnego, dobrego. I zwykle katecheci i ludzie, których pytałam o to, co to znaczy, odpowiadali, że to jest taki szacunek wobec Boga. No ale to mi nie wystarczało, bo zastanawiałam się, dlaczego tak tego nie nazwaliśmy. To znaczy, dlaczego nie mówimy po prostu, że mamy Boga szanować, tylko mówimy o bojaźni pańskiej. I jakiś czas temu byłam na takim zjeździe teologów moralistów i tam była konferencja o strachu, o lęku w różnych konfiguracjach, to znaczy i pod kątem psychologicznym, i pod kątem moralnym, i pod kątem duchowym i tak dalej. I jeden z profesorów mówił właśnie o bojaźni pańskiej i mówił w sposób, który mnie zachwycił, który mnie poruszył i który wreszcie chociaż trochę otworzył mi oczy. Bo wiecie, na studiach z teologii nie mówi się o tym za dużo. To nie jest tak, że jest jakiś osobny traktat o bojaźni Bożej i ktoś nam to wszystko wytłumaczy. I ten profesor podczas konferencji mówił dużo o tym, co wynika z Pisma Świętego, czyli o tym, że bojaźń pańska uczy nas mądrości i że mądrość z tą bojaźnią bardzo się łączą. Mówił też o tym, że bojaźń prowadzi nas do uwielbienia, do czci, że to jest ten szacunek właśnie, że to jest coś, co wypływa z miłości. Ale powiedział też zdanie, które sobie zapisałam i które Wam przeczytam. Ksiądz profesor Wanat powiedział tak. Przylgnięcie do Boga pozwala z nieustannym zdziwieniem i zachwytem przyglądać się temu, co Bóg dla mnie zrobił. To jest bojaźń pańska. Ja przylgnę do Boga i to sprawia, że mam tę bojaźń, czyli mam nieustanne zdziwienie i nieustanny zachwyt, bo mogę przyglądać się temu, co Bóg dla mnie zrobił. I to jest to, co pcha mnie ku tej wielkiej miłości, ku temu oddawaniu Bogu czci, ku byciu z Nim ze względu na Niego.
Wiem, że to może się wydawać bardzo takie niezrozumiałe, bardzo metaforyczne i trudne w życiu codziennym, ale jak się nad tym zastanowimy, to faktycznie coś w tym jest, że kiedy jesteśmy tak blisko Boga i odkrywamy to, co On dla nas robi, to rodzi się w nas coś na kształt bojaźni i drżenia, to znaczy takie wewnętrzne poruszenie, które sprawia, że absolutnie nie chcę tego stracić, które sprawia, że wtedy uświadamiam sobie też, co robi mój grzech i jak mnie odrywa od tej więzi, które sprawia to poczucie, że tak bardzo, bardzo, bardzo chcę zrobić wszystko, żeby być z Bogiem jak najdłużej i żeby móc Mu dziękować za to, co On już dla mnie zrobił. I to jest właśnie ten dar bojaźni pańskiej. Papież Franciszek mówi bardzo dużo o tym, że bojaźń jest tym, co umacnia nasze zaufanie. Czyli to nie jest jakiś taki lęk, jakiś strach, że Bóg mnie ukarze, że Bóg mi coś zrobi, że Bóg czyha na to, żeby mnie wtrącić do piekła. Absolutnie nie o to w tej bojaźni chodzi. To jest raczej coś, co rozbudza moją miłość, co rozbudza moje pragnienie bycia jak najbliżej Boga, bo ja też sobie wtedy uświadamiam, kim ja jestem, czyli widzę tego Boga, który jest wielki, widzę swoją małość i chcę być jak najbliżej Niego, bo rozumiem też, jaka jest przepaść między nami i bytowa, i nie tylko, w sumie w każdym względzie ta przepaść istnieje i że tylko Bóg może tę przepaść wypełnić. Ojciec Pio powiedział kiedyś takie zdanie, że miłość bez bojaźni to zarozumialstwo. I może moglibyśmy to trochę sparafrazować w ten sposób, że miłość bez sprawiedliwości, to znaczy miłosierdzie bez sprawiedliwości też jest jakimś wypaczeniem. I kiedy my będziemy mówić o miłości Boga bez poczucia tej czci, bez poczucia szacunku, bez tego uwielbienia, bez mądrości, to wchodzimy w jakąś taką płytką postawę, w bycie zarozumiałym, bo nam się wtedy wydaje, że my jesteśmy nie wiadomo kim, a ten Bóg to jest właściwie naszym partnerem. Tak nie jest. Ale bojaźń Boża jest tym, co wzbudzi w nas zachwyt nad tym, jaki Bóg jest dobry, jaki Bóg jest piękny, jaki Bóg jest wielki, jak bardzo mnie umiłował, jak bardzo wychodzi mi naprzeciw i jak bardzo chcę być blisko Niego. Przynajmniej ja na dziś tak to rozumiem, na ten moment mojej drogi życiowej, duchowej, religijnej i wszelakiej. Jestem ciekawa, co Wy myślicie o bojaźni pańskiej, jak Wam ją tłumaczono, jak ją dzisiaj postrzegacie, czy prosicie o ten dar Ducha Świętego. Bo może warto go w sobie rozwijać, żeby faktycznie przylgnąć do Boga, żeby być z Nim ze względu na Niego samego. I już nic więcej nam nie będzie do szczęścia potrzebne. Tego życzę sobie i Wam. Widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Cześć!